Czasem Lewandowski wygląda jak obce ciało, że czasem Lewandowski nie odnajduje się w tej takiej gierce z przodu, że, że, że jakby jest stworzony trochę pod inny kaliber zespołu. No ale potem przychodzą statystyki, które pokazują, że facet ma tam czterdzieści goli w sezonie i yy, no jest najlepszym, jednym z najlepszych strzelców w Europie, jeżeli nie najlepszym, tak? Więc no tego nie oszukasz. No, gole są najważniejsze.
Nie deprecjonujmy umiejętności dostawiania nogi, bo jak pokazał ten mecz teraz Barcelony z Majorką, Barcelona do przerwy pobiła jakiś rekord od dwudziestu lat, oddała dwadzieścia chyba cztery strzały i nie strzeliła gola.
Tak, absolutnie.
Później w drugiej połowie wyglądało to cały czas podobnie, ona kończyła ten mecz z czterdziestoma chyba strzałami na, na bramkę. Nie wszystkie były oczywiście celne, ale skończyło się trzy i pół prawie.
Ciekawe, jakie były gole oczekiwane z tego. To wysoko nawet.
Trzy i pół?
Jakoś tak.
Bardzo.
I skończyło się jeden do zera. Więc Barcelona potrzebuje Lewandowskiego do kończenia akcji, ale nie wiem, czy mimo wszystko, znaczy wiem, większą stratą by był Yamal, większą stratą byłby Rafinha, jeszcze większą stratą byłby Pedri.
No jasne.